Oglądałaś materiał Maszy?
Tak.
No i wynika z niego, że to był w ogóle plan, że wykorzystałaś Stu, żeby
<laughs> Tak.
5 złotych.
się wybić, bo chciałaś easy money.
Słuchaj, większość tych rzeczy była mówiona w żarcie. Wiesz, po drugie,
Ojej, nie kupuję tego, Fagata. Nie, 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 nie.
czekaj, czekaj, po drugie, czemu, to w sensie dowiedziałam się, że trzymała te wiadomości przez całą naszą znajomość.
6 złotych.
Te wiadomości były gdzieś tam na początku naszej znajomości, po co? Ja nawet nie pamiętam nagrywania czegoś takiego. Nie pamiętam, co ona na to odpowiadała, no ale najwidoczniej jej to pasowało.
5 złotych.
Zresztą ja też wiem o różnych jej pomysłach, które były później, ale nie będę tego wygadywać, bo dla mnie jak przyjaciółka, która jest w stanie wynieść jakieś rzeczy prywatne rozmowy, to nie jest prawdziwa przyjaciółka i nigdy nie była prawdziwa przyjaciółka. Ja się ogólnie do tego filmu odniosę.
5 złotych.
Pewnie nagram albo jakąś odpowiedź, albo live'a, bo tutaj dużo nie ma co odpowiadać, bo ja wiem, jak było po prostu.
Okej, ale to są jakieś...
Ta sytuacja z Festem jest kompletnie przekręcona.
5 złotych.
Ja to wszystko wytłumaczę.
Nie, myślę, że ten fest to taki tam, wiesz, to już chyba tam miałyście dramę. To bardziej chodzi o tego Stu i o te głosówki, że wiesz, tutaj się podniecasz, że o, jakiś piłkarz ma
10 złotych.
Słuchaj,
pieniądze, to fajnie by było.
to nie, to tutaj chodziło o to, to było akurat serio dla beki, bo to była taka sytuacja, że spotykałam się z chłopakiem i on się chciał po tygodniu oświadczać i to było takie, wiesz, dla beki.
5 złotych.
Ja mam dziwne poczucie humoru specyficzne, no ale nie będę tego nikomu tłumaczyć, ja po prostu to wytłumaczę wszystko dokładnie na odpowiedzi, którą gdzieś tam dam.
Jeszcze kolki muszę napić, cukier mi spadł.
No dobra, ja nie kupuję tego tłumaczenia, że to są żarciki, no bo jednak kurwa się skminiłaś z tym Stu i on cię wybił i jednak masz
8 złotych.
Słuchaj,
teraz... Czyli jakby cały ten plan, który teraz uważasz, że był żartem, został zrealizowany.
ja nawet nie pamiętam wysyłania tych wiadomości głosowych, ale nawet jeśli były, ja potem poznałam Stewarta, ta dziewczyna była świadkiem licznych jakichś moich, wiesz, płaczy, czy nawet, ja o tym chcę opowiedzieć grubiej na filmie, bo Kasia od ciebie, od wywiadu podsunęła mi pomysł, żebym nagrała film o mojej chorobie psychicznej, jak ja miałam próby samobójcze przez zerwanie ze Stewartem chociażby.
5 złotych. 5 złotych.
Jak dziewczyna, która przez to ze mną przechodziła, może negować moje uczucia do niego.
5 złotych.
I nawet jeśli ja coś takiego nagrywałam, poznając go, to potem naprawdę go kochałam i myślę, że nawet on do mnie dzwonił po tym filmie i mówił, że on nieważne co, to mnie wspiera, bo nawet jak odszedł z internetu, to ja przy nim jestem.
5 złotych.
Okej.
I no po prostu nie to jest, wiesz, trzymanie czegoś przez ile?
Odnośnie tego coś powiem zaraz.
Przez 4 lata?
Okej, ale słuchaj, bo to są jakieś pewnie nagrania z Messengera albo z jakiegoś WhatsAppa, no to ty pewnie masz jej odpowiedzi i całość tego. To
Ale ja nie jestem kurwą, żeby szukać takich rzeczy. Ja w ogóle pewnie nie mam takich rzeczy, bo ja usuwam wiadomości, szanuję, wiesz, czyjeś ten, zwłaszcza jak ktoś był moim przyjacielem.
Znaczy powiem ci, Fagata, tak, po tych nagraniach wychodzi, że trochę jesteś, nie? Tak ci muszę powiedzieć, nie?
Jesteś?
Że to jak...
Halo?
No jestem, jestem.
Bo do mnie jeszcze ktoś dzwonił. Dobra, no tak z tego wynika, nie? Z nagrania. No ale jestem ciekawy tych twoich tłumaczeń, bo na razie to nie wygląda dobrze. Sama widzisz, jak internet zareagował. Ale ja mam też pytanie, czy ja jestem planem C?
<laughs> Tak, jesteś planem C.
To ja ci powiem, ja się nie gniewam. <laughs> No ale no jestem ciekawy tego twojego tłumaczenia i tak jak ci mówię, ja nie kupuję tego, że to były żarty.
<laughs> Kurwa, daj spokój.
Ja w to nie wierzę.
Wardęga z wyrolu.
No okej, ja się nie będę jakby, wiesz, nie będę się z tobą kłócić i nie będę ci mówić, jak było, no trudno.
Okej. A kiedyś, bo czekaj, bo ja wypiłem kilka łyków piwa. Kiedy będzie te...
Ty robisz pato streama?
Tak, kiedy będzie ta twoja odpowiedź? Bo już o to pytałem, ale nie zapamiętałem, co mówiłaś.
Jutro chyba.
Nie wiem, ja nie wiem, czy ja w ogóle odpowiem, ja
A.
Przed chwilą gadałaś, że odpowiesz, albo na live, albo w odcinku.
muszę to mieć... Albo, nie wiem, jutro pewnie, bo ja chcę to mieć jak najszybciej z głowy, bo ja mam walkę, to jest wszystko robione po to, żeby wyprowadzić mnie z równowagi przed walką. Tak samo było przed poprzednią walką, też był przez nią poruszany mój temat, też były groźby, że jakieś filmy, że coś tam, live'y były wyzywania mnie od kurek i to wszystko jest robione na przykład w tygodniu mojej walki.
No wiadomo.
Mhm, kumam. A czemu wy jej ukradliście ten pamiętnik, jak to była twoja przyjaciółka?
Ja to wszystko wyjaśnię, ale ja nic nikomu nie ukradłam.
No dobra. No cóż. No, co?
Są jakieś na to, przepraszam bardzo, dowody, gdzieś ktoś powiedział, że to ukradł. Nikt nic
No ten Mak Książę, ten wasz kolega twój wielki, co ci mówiłem, że źle na tym wyjdziesz, na tej relacji.
Mak książę. No ja też, ja zawsze to mówiłem.
Nikt nic nikomu nie ukradł.
No wzięliście jej kurwa pamiętnik, no to co to jest, pożyczenie pamiętnika?
Nie, ja nikomu nie ukradłam pamiętnika.
Tak, tylko sobie przejrzę.
No ale ten Mak Książę, no przecież nagrywał, było story, że mamy twój pamiętnik.
Ale czy ja tam byłam, czy ja tak mówiłam?
Ojej. No dobrze, <laughs> powiem ci, że no jestem ciekawy tych wyjaśnień, bo się robi z tego sroga drama.
No ale taki był cel zrobienia zamieszania w tydzień mojej walki, kiedy jest o mnie głośno, trzymanie tego przez ten cały czas, to wszystko też był plan.
Znaczy plan Maszy, tak?
Tak, nie mój, nie.
A czy ty masz te jakieś nagrania na nią, że będziesz też odpowiadała jakimiś nagraniami, bo no, 4 lata się przyjaźniłyście, więc podejrzewam, że coś tam masz.
Ale dla mnie to jest kurewskie zachowanie wyciągać rzeczy, wiesz, jak się z kimś przyjaźniłeś. Ale wiesz, jak ktoś, to było na samym początku znajomości.
Ja to zresztą powiedziałem. To jest na zasadzie, ja dzisiaj napisałem to na Twitterze, zacytuję wam, bo kurwa dobrze to napisałem w chuj, nie? Napisałem tak.
O, jeśli ktoś się przyjaźni z osobą, którą potem krytykuje za to, co robiła podczas przyjaźni, to znaczy, że się z nią nie przyjaźniła. Czyli jeśli powiedzmy, nie wiem, Rafał spotykałby się z mężczyznami i jakbyśmy skończyli relację, ja bym mówił, haha, gej, coś tam, haha, facet go ruchał, no to kurwa, stary, nie? Albo ci to nie przeszkadzało, albo ci to przeszkadza, kiedy jest to, kiedy ma ci to przeszkadzać, nie? No.
I teraz to jest przedstawiane, że jest złe i ktoś się ze mną trzymał przez te kilka lat później. Na samym początku jakby mając
No właśnie to jest też ciekawe, czy jak ty jej nagrywałaś wtedy, że chcesz wykorzystać Stu, żeby się wybić, to co ona na to odpowiadała?
Ja w ogóle nie pamiętam tej rozmowy. Ja na początku myślałam, że to jest w ogóle fejkowe, zdziwiłam się. Więc ja nawet nie pamiętam, co ona odpowiedziała, no ale raczej to supportowała, a nie
Aha.
5 złotych.
mówiła, że chujowo, bo tak to by się ze mną dalej nie zadawała.
Mhm. A ten piłkarz Lecha, to kto to był? O kogo chodziło?
Nie będę mówić, to są prywatne rzeczy, nawet nie pamiętam.
Aha.
<laughs>
<laughs> Okej. No wiesz, no niby prywatne, ale wiesz, teraz to już wyszło publicznie, bo...
No dobra, ale kurwa, no szanujmy się, nie wszyscy chcą być gdzieś tam publicznymi osobami, nie każdy chce wiedzieć, z kim się kto gdzie spotykał, co robił, no bez
5 złotych.
Mhm.
przesady.
No dobra, a kogo ty miałaś...
To jest wyciągane, to, że to jest wyciągane przez osobę, której ufałam i byłam bliska i wiedziałam wszystkich takich rzeczy, to nie znaczy, że ja muszę o tym teraz mówić, to komentować.
5 złotych.
Mhm, a kogo ty miałaś w narożniku? Bo Laluna, nie Laluna, tylko Masza <laughs> mówi, że specjalnie kogoś wzięłaś, żeby jej dogryźć.
Nie, ja w moim narożniku miałam moich dwóch trenerów oraz wspólnika mojego menedżera sportowego.
No to może tego wspólnika, menadżera... Ty masz kurwa menadżera sportowego?
No tak, ty wiesz nawet kogo. Ale
A, okej, dobra. I to był jakiś tam przyjaciel, ten wspólnik to był jakiś
5 złotych.
nie, to jest wspólnik.
przyjaciel Maszy?
Nie, nie znał jej <laughs> nawet pewnie. Nie wiem, o co chodzi.
Aha. Okej. No dobra, to chyba wszystkie tematy. No to czekam na twój materiał, ale tak jak ci mówię, ja nie kupuję, że to były żarty i myślę, że internet też tego nie kupi. Że takie tłumaczenie, że to było w żartach, to nie przejdzie, nie?
No nie przejdzie, no nie.
Nie wiem, ja nawet stary tego nie pamiętam.
<laughs> Kurwa, tacy młodzi ludzie, a taka chujowa pamięć.
No nie wiem, mam teraz... Trochę się słabiej czuję. Mam nadzieję, że nie wpłynie to na moją walkę, to że to wyszło chwilę przed. I no trudno, nad tym się chcę bardziej skupić. Nie wiem, czy nawet będę marnować czas na jakiekolwiek odpowiedzi.
Hmm.
Zobaczymy. Jakby nic nikomu krzywdy nie zrobiłam, nic złego nie zrobiłam i tyle.
No czy ja wiem, no jeżeli wykorzystałaś Stu tylko po to, żeby się wybić, no to jakaś krzywda to jest.
Ech, no dobrze, moja droga. Ja bym, znaczy liczę, że pojawią się jakieś wyjaśnienia, ale to już jest piłeczka po twojej stronie. Dzięki za rozmowę i słucham?
Dobra, panie, najedz się. Nie najedz się tam, bo jest, kurde, początek tygodnia, to już chlejesz.
To, dobrze, dziękuję bardzo.
Pa, pa.
Na razie, cześć.
Ja